So we, we went into the area because uh, of uh, space uh, problems. Here we have all the uh, uh,
No. <laughs> Okej. Belki, ramy yy, trzymające belkę, cały, cała dupa jest tutaj robiona i tam w rogu kompletna, kompletna rama. czterdzieści pięć metrów belka, którą możecie tutaj zobaczyć. I zobaczcie, zobaczcie na te spawy wszystkie, jak to jest zrobione.
the good steel is uh, the
Widać jakość,
the good steel is the, the case.
naprawdę, jak to wszystko jest pospawane.
Don't see that from the outside.
czterdzieści pięć metrów belka.
The outside it looks all the same, but also from the older ones.
Tutaj na przykład Ben opowiada, że do, nawet do starych opryskiwaczy są w stanie zrobić na nowo, na nowo belki, ponieważ mają po prostu wszystkie yy, te wzorce, tak? Nawet do starych, do starych maszyn. Złamiesz belkę, możesz mieć zamówioną nową z C H D.
The, of the spray.
Miejsce, gdzie tworzy się nowa rama. Tutaj jest akurat rama do, do małego F G. Jest spawana. Tam, tutaj tworzy się kolejna rama, a tutaj jest tył opryskiwacza. Tak to powstaje. I też możecie zobaczyć, jakiej jakości, jak to wszystko jest zrobione. Ręczna robota, jak w Rolls Royce'u. Przed malowaniem jeszcze wszystkie rzeczy trafiają do, właśnie nie, nie, nie znam tego słowa, ale trafiają do takiej y, fabryki, gdzie to wszystko jest, to, nie wiem, to jedni mówią, że to śrutowanie i tak dalej. Nie ma tutaj żadnych ostrych rogów. Wszystko jest, wszystko jest, no mówię, różnie mówią, ja tego słowa nie znam, no, y, yy, po angielsku, więc, ale mówi się na to, że o, mówi się na to, że to, że, że jest śrutowanie, tak? Tak, tak nieraz się gada, ale nie ma żadnych zadziorów, nie? Komora do piaskowania. Wszystkie, wszystkie rzeczy są y, piaskowane, nawet, nawet najdrobniejsze. Wszystko.
Piaskują to i dlatego to później jest, jak pomalujesz, jest to
Tak wyglądają rzeczy po piaskowaniu. A tutaj mamy malowanie podkładem. Tutaj właśnie pomalował tam gościu i wyprowadza to wszystko do wyschnięcia. Potem jest malowane na zielono. Zapytałem Bena, jak długo, jak długo trwa wysychanie tego, jak długo to tutaj jest. Dzisiaj po lunchu już to będzie malowane na zielono.
Czyli jak ta zielona...
A godzina która jest?
jedenasta dziewiętnaście.
jedenasta dziewiętnaście, no, ale...
Ten podkład, później jak zielony pójdzie, a jest zielona farba zadrze, no to ta zawsze jest, nie?
Tak, tak, tak.
Czyli on dlatego jest to...
Tej farby, tą farbę mają doświadczenie takie, że bardzo trudno, żeby ta farba została zdarta. Jak się w kontakcie z nawozem i tak dalej zetrze się troszeczkę zielonej farby, to zawsze czerwona, czerwona zostaje i to jest taki znak rozpoznawczy, że naprawdę jest to bardzo, bardzo dobrze zrobione. I dla przykładu tam widzieliśmy belkę do, wyspawaną do opryskiwacza dziewiętnaście sześćdziesiąt sześć i tutaj mamy wózeczek, w którym jest wszystko, czy tam większość części już jest ułożonych po to, żeby na montowni nie myśleć co do czego, tylko tutaj, tutaj jest wszystko, z czego, z czego się składa. Bo tam jest magazyn, magazyn części, który, który widać, a tutaj będzie, a tutaj będzie yy, po prostu to do montowni, tak? Tutaj składa się pompy, wszystko to, co ma w nim być na wyposażeniu i jest zawożone na montownię. Montownia. Distance control. Co dwadzieścia pięć centymetrów korpusy.
thirty-six?
Yeah, that is the G T what I told you about.
Ah, okay, this is, this is, this is the, that, that, that model.
Uh,
To jest trzydziestka szóstka na opryskiwaczu cztery tysiące litrów.
not so much like
Tutaj jest opryskiwacz wyprodukowany do Niemiec z dyszami co dwadzieścia pięć centymetrów, ale zobaczcie, co druga dysza jest na korpusie potrójnym, a inne są na, na te środkowe są na pojedynczym, więc y, możesz pryskać wszystkimi, tak?
Yeah, yeah, yeah.
Albo zamykasz linię, tą, ta linia jest zamknięta, a tutaj sobie dajesz na na przykład trójeczki, takie o.
Section, yeah, standard three meter, but we can make also single nozzle, Okay, single.
Więc możliwości jest bardzo wiele. System automatycznego mycia, mycia opryskiwacza.
Single nozzle, two nozzle, how, how you
Wlewasz tylko wodę, zawory są elektryczne wszystkie, nic cię nie obchodzi. Klikasz, dwa kliknięcia i opryskiwacz się myje.
Yeah, so the module is, uh, this is a section.
A tutaj Wam podam przykład odbudowy opryskiwacza. E, ubezpieczalnia pokryła koszty zakupu nowego dla klienta, a ten jest odbudowany całkowicie od nowa po, po wypadku, jaki miał. Nie wiem, czy się przewrócił, czy auto w niego wjechało, tego nie mam pojęcia, ale to jest opryskiwacz, który oni dostali od ubezpieczyciela, no i po prostu jest odbudowywany na nowo. Będzie sprzedany nie jako nowy, tylko będzie sprzedany jako używana maszyna po odbudowie. Też zajmują się takimi rzeczami. I sprawdzanie, podłączanie wszystkiego od razu, czy wszystko działa. Zobaczcie, jest stacja z monitorami, elektronika. Fajnie zobaczyć taką manufakturę, bo trzeba przyznać, że nie jest to seryjna produkcja, ale taka manufaktura. To tak jak z garniturami, tak jak z luksusowymi samochodami. Towar luksusowy ma to do siebie, że jest właśnie robiony w manufakturze, a nie w produkcji seryjnej. A tutaj szykują maszynę demo na demo tour. dziewięć tysięcy litrów na jednej osi. Tylko oni produkują coś takiego chyba obecnie na rynku, bo tak też, tak też mówili, że tutaj nie mają konkurencji. Jako opryskiwacz na pojedynczej osi z tak dużym zbiornikiem. Można zobaczyć zawieszenie hydrauliczne. Nice. Firma wyróżnia się tym, że opryskiwacze tandemowe w standardzie obie osie mają skrętne. Amortyzacja jest hydrauliczna i tutaj mają taki trójpunkt zawieszenia.
And we have also option. Uh,
Opryskiwacze mogą być wyposażone w centralne smarowanie firmy Drops, które widać tam w pudełku, ale drugą opcją jest to, bo jeżeli ktoś nie może sobie pozwolić na taki luksus, można zrobić tutaj, że tutaj wypuszczą centralne kalamitki, które będą smarowały cały, cały tył. Nie będziecie musieli chodzić i smarować każdego punktu, tylko tutaj w jednej szynie będą kalamitki, które będą smarowane, więc też duża wygoda. Opryskiwacz yy, z systemem B B Lip, czterdzieści pięć metrów i co ciekawe, pokażę Wam, co Wam rozwali głowę, bo na pewno nie widzieliście czegoś takiego wcześniej. Dodatkowe ramię do pryskania e, granic pola, gdzie potrzebujesz albo masz malutki, malutki manewr, gdzie masz tylko sześć metrów, na przykład potrzebujesz pryskać po prostej, bo nie wiem, bo to powiedział tutaj, zaraz! Bo powiedział, że głównie przy kwiatach jest tak, że, że pryskają po prostej i mają bardzo małe no, poprzeczki, tak? I wtedy jest taki o, e, taki folding boom do, do pryskiwania końcówek. Standardowo ma to sześć metrów szerokości, e, rozkładane to jest hydrauliczne, ale rozwaliło też głowę tutaj, że możemy zamontować tak zwany popularny Fendt VarioGrip. Ten system B B Lip, który jest tutaj, na przykład, a tutaj Wam pokażę, jak to wygląda, o, który on reguluje to, co ma się dziać tutaj nam na końcówkach dysz. Tutaj mamy stałe ciśnienie i tutaj może być coś takiego, że pryskamy tylko miejsca, w którym są chwasty, robimy dronem zdjęcia pola, potem przez odpowiedni program ładujemy te dane do komputera opryskiwacza i opryskiwacz nie potrzebuje kamer, żeby pryskać miejsca, gdzie są chwasty. On będzie wiedział, gdzie ma wykonać oprysk. Może to być wtedy właśnie tak zwany ten oprysk punktowy. I niepotrzebne jest tutaj okamerowanie, czy tam jakaś podczerwień i tak dalej, i tak dalej. Wystarczy to zrobić w taki sposób. Różni się bardzo mocno od konkurencji. I kiedy już tam opryskiwacze są zmontowane, wtedy wjeżdżają tutaj na tą halę i tutaj pierwszy raz te opryskiwacze są napełniane wodą. Wszystko jest sprawdzane, czy wszystko działa. Yy, mają tutaj też o, yy, testowanie, jeżeli chodzi o kalibrację tych opryskiwaczy. Także produkt skalibrowany, gotowy, wyjeżdża do gospodarstwa. Dawaj.
Ale to można co, do szparagów można to jajeczko dać, nie? Chyba się...
so I don't want that.
Zupa szparagowa.
Uh,
Ek, tak i...
yeah, yeah, yeah. The whole field, and only where the weeds already standing, you make uh, the hundred percent dose. So that means the dual dose.
Tutaj jest takie miejsce, gdzie remontują używane opryskiwacze na prośby klientów. Widać, widać, że części belki są nowe, są poprawione spawy i tak dalej. No i robione są tutaj prototypy. Tutaj jest spawanie prototypów za tymi baldachimami. Gdzie leżało? Tutaj macie nowe te. Wielki stół spawalniczy. O, na przykład. Nie, cylindry nie były poprawiane.
Now they will start to uh,
So this is the same that was in the...
this morning.
Okay, this morning where we see.
And this is the point when the mounting is ready and uh, yeah, the water will come in.
Okay. To w pierwszym filmie widzieliście ten opryskiwacz tam na hali montażowej, a teraz już gotowy po montażu przyjeżdża na testy. Okay.
Yeah. Cleaning system, green arrows. You can say, okay, I only want to rinse the main tank. I can put in, say, about hundred liters. Yeah. And then I can start cleaning my main tank.
No,
And this hundred liters is enough?
And then he says here also three hundred sixty-four till two hundred sixty-four.
Hmm?
So that's the hundred liters.
Czyli sto, sto, sto litrów mniej.
Okay. But it is, it is enough? This hundred liters to cleaning the, the tank?
Yeah, but that's only the tank and nothing else.
Okay, okay.
That's not a complete system, yeah? So when I just stop it, uh, around three hundred, three hundred fifty, uh, R P Ms, yeah?
And P T O, P T O must be on? Okay.
And also with the boom, you can also put in some liters.
siedemdziesiąt pięć litrów.
Mm-hmm.
If you just, uh, want to, with half a full of tank, and you just want to rinse the boom, that the nozzles are clean again, you can, uh, do the same.
Mm-hmm.
Press start, and then you also will suck the, the value what you put in.
Okay.
See, and you can also open the
Mm-hmm, mm-hmm.
Pryska.
nozzles, start spraying. Yeah? So if he's done, he will, you can, he start, stops it and he's done. He always goes to this, uh, um, point of the, uh, with the valves, and that's sucking on air, position three. And that's wanted because when you have a full tank or half full tank, you don't want to have chemicals, uh, again in your system, so it's dirty again.
Mm-hmm.
Yeah, so that's wanted. Um, and the automatic system is the A.
Że wszystko, wszystko, a.
I co, wszystkie trzy rzeczy, nie?
Complete.
It's auto.
Yeah?
Kompletne.
And then you also press play button again, and then he has uh, thirty-eight steps in total.
Ale pe...
First he goes till twelve, and then he says, I want to spray.
Czy drugie i teraz będzie trzecie. O, trzecie, okej. Czwarte.
So he's now doing the functions in the tank.
Proste.
I teraz zobaczcie, ja tu specjalnie popatrzyłem do galerii. Byliśmy tutaj godzina jedenasta osiemnaście, jak te części wyjeżdżały z lakierni i powiedziałem, że na, na fajrant będą pomalowane i zobaczcie, już na fajrant mamy pomalowane. Na fajrant mamy pomalowane. Super robota.